O dentyście, który bał się małego Franka. Tak, właśnie tak, nieodwrotnie. To nie mały Franek bał się dentysty, tylko dentysta bał się małego Franka. A wszystko zaczęło się od bólu zęba. Tyle, że ten ząb rozbolał nie małego Franka, tylko dentystę. A co myślicie, że dentystów zęby nie bolą? A słyszeliście takie stare powiedzenie, szewc bez butów wchodzi, ale ma za to zęby zdrowe, a dentysta ma buty, bo mu szewc zrobił, ale czasem ząb go boli? Nie słyszeliście? To i dobrze, bo takiego powiedzenia nie ma. To znaczy już jest, ale stare nie jest, bo przed chwilą je wymyśliłem. No więc naszego dentystę, doktora Mieczysława, rozbolał ząb. Strasznie rozbolał. Doktor Mieczysław chodził po miasteczku zgięty w pół i krzyczał: Ola Boga! Ola Boga! Najpierw nikt na to nie zwracał uwagi, bo doktor Mieczysław oprócz tego, że był dentystą, należał też do zespołu ludowego i wszyscy wiele razy słyszeli, jak podczas występów śpiewa piosenki zaczynające się od Ola Boga, chociażby taką: Ola Boga, Ola Boga, zawaliła nam się droga do gminy, Boże jedyny. Albo Ola Boga, Ola Boga, przyprawiła Hanka roga, mężowi swemu 7 dni temu poszedłby on do Sieradza i do Zgierza iść by mógł, ale strasznie mu przeszkadza przyprawiony róg. Inni mają już w stodole, trzeba z pola zwozić zboże, ale wstydzi się iść w pole Heniek nosorożec. Więc teraz też każdy myślał, że doktor Mieczysław powtarza sobie jakąś ludową piosenkę. A on cierpiał. Nie mógł pójść do innego dentysty, bo nasze miasteczko jest tak małe, że jest w nim tylko jeden dentysta, jeden policjant, jeden ksiądz, nauczyciel jeden, który ma tylko jedną żonę i jedna szkoła, w której uczy się jeden uczeń. Właśnie mały Franek. Mały Franek jest jedynakiem i mieszka w jedynym bloku na pierwszym piętrze jedynej klatki schodowej. Smutno mu czasem, że nie ma siostry, brata, ani nawet kolegów, bo jest w miasteczku jedynym dzieckiem. Gdy wraca ze szkoły, odrabia szybko lekcje, a potem otwiera okno i wtedy do jego pokoju porynnie wbiegają na niby tajemnicze stworki, które przychodzą się pobawić. Widzi je tylko Franek. Kiedy do pokoju wchodzą mama albo tata, na niby szybko znikają. Dorośli nie mogą zobaczyć nanibów. Jak one wyglądają normalnie. Są całe pomarańczowe, w okularach i niebieskich czapkach pilotkach. Kiedyś podobno potrafiły latać. Mają nawet małe skrzydełka, ale ich nie używają. Każdy nanib umie sobie wyczarować samolot. To po co mu skrzydła?